Pracowałem na sukces, który osiągnęliśmy w tym roku. Rzeczywiście i ciężko, i długo, ale pracowałem na ten sukces z pomocą wielu ludzi. Ludzi, którzy początkowo dość sceptycznie do tego wszystkiego podchodzili. Później był okres wielkiego boomu, kiedy rzeczywiście bardzo dobrze nam szło i drużynie ligowej, i drużynom dziecięcym. W tej chwili wszyscy myśleli, że w Budowlanych powstał pewnego rodzaju zastój, że w klubie się najprawdopodobniej chyba wszystko sypie. My pokazaliśmy w tych grupach dziecięcych i młodzieżowych, że nie sypie się, a wprost przeciwnie, stworzyliśmy i fajną atmosferę dla zawodników, i myślę, że fajną atmosferę dla rodziców.
Chciałam podziękować wszystkim, czyli zarówno wszystkim naszym zawodnikom, dzieciom, młodzieży, jak i wspaniałemu sztabowi szkoleniowemu, ponieważ jesteśmy najlepszym ośrodkiem w kraju, jeśli chodzi o wyszkolenie dzieci, młodzieży, co widać jest poparte wielkimi sukcesami. Bardzo dziękuję za zaangażowanie wszystkich trenerów, rodziców, dzieci i działaczy, bo no nie jest nam łatwo pod różnymi aspektami, natomiast my ze swojej strony robimy wszystko, żeby ten klub dalej rozwijać i uważam, że z taką ekipą jesteśmy po prostu skazani na dalszy sukces.
To wszystko, co jest tam pokazane, to są rzeczy, które tak naprawdę rozpoczęły się od tego pucharu. Ten puchar 29, 30 września przywieźliśmy do klubu z Poznania i to był pierwszy puchar zdobyty przez nasze dzieciaki podczas pucharu memoriału pana Pawlaczyka. To był prezes klubu Poznania. Przywiozłem ten puchar do klubu, zajęliśmy tam trzecie miejsce, to był turniej międzynarodowy. Zajęliśmy trzecie miejsce wśród 12 drużyn. Zebrało się tego dokładnie w ciągu 15 lat, bo to mija 15 lat, zebrało się tego dokładnie 184 sztuki. To nie ja zdobyłem, to wy zdobyliście. To było takie maleństwo. W tym roku zakończyliśmy tym. To jest podsumowanie moich 15 lat w klubie. 15 lat, nie może źle mówię. Ponad 500 zawodników, którzy ze mną trenowali.
Pierwszym moim trenerem jako zawodnik był Zbigniew Jurzysta i pierwsze kroki trenerskie również wykonuję przy trenerze Jurzyście. Tak więc no, jakoś tak się to koło zatoczyło, że 22 lata temu zaczynałem karierę zawodniczą, a teraz robię pierwsze małe kroczki jako trener dzieci.
Dzięki ciężkiej pracy trenerów i zawodników najlepszy klub szkolący młodzież w Polsce za sezon 2018-2019. Wielu wspaniałych zawodników, piękne emocje. Ostatni turniej w Łodzi pokazał, że poziom jest bardzo wysoki i nasi zawodnicy liczą się w kraju. No i mam nadzieję, że z tego narybku powstanie i zostaną wyszkoleni zawodnicy, którzy tak jak do tej pory będą pożądani przez inne kluby rugby w Polsce, przez grające w Ekstralidze, nie tylko łódzkie. Mamy instalację dzięki pomocy ludzi dobrej woli i dzięki zaangażowaniu byłych zawodników i kolegów moich z boiska, którym serdecznie dziękuję. Mamy podlewanie i turniej, który będzie rozgrywany od soboty Mistrzostwa Polski Kadetów. Mam nadzieję, że już zawodnicy będą grali na bardzo dobrze przygotowanym boisku.